Cześć siemanko, z tej strony Nolif, witam was w odcinku Sajmon Mówi, dawno nie było, a dzisiaj Sajmon Mówi na nowym trybie podłoga to lawa, więc będzie, będzie konkretnie, będzie konkretnie. Ale od dzisiaj nie będzie Sajmon Mówi, tylko będzie Nolif Mówi, więc zapamiętajcie sobie od teraz, że komendy Sajmon Mówi anulujecie i będą komendy Nolif Mówi. Jak będzie, powiem Sajmon mówi coś, to nie reagujecie, ale jak powiem Nolif, wszyscy na most, wszyscy na most, nie pod mostem, wszyscy na most, wszyscy na most. Na most, ale nie na barierki, tylko na most, na most, na most. Wszyscy. Okej. Sajmon mówi, sto... nie bierzcie nic, nie bierzcie żadnych przedmiotów. Widzę, że ktoś tutaj wziął. Ty, tyranozaur, oddawaj te śmierdziuchy. Widzę, że wziąłeś. Jeszcze masz szansę. Dobra, ustawiajcie się na moście. Linia, wszyscy na moście. Linia, linia. Zero maców farmienia. Dobra, jest git, mam broń. Dobra, więc pamiętajcie. Nolif mówi na moście, Nolif mówi na moście, na moście wszyscy Nolif mówi. Sztosik, linia na... O, linia, tak jak stoicie tutaj. Ładnie, wszyscy... Nolif mówi linia, linia, wszyscy linia, Nolif mówi. Okej, super, ale sztos linia. Czemu tu nie ma linii? Freddy Banana, nie zdążyłeś, za późno. Dobra. <clears throat> Totalny bezruch. Nolif mówi totalny bezruch, totalny bezruch. Nie wiem, czy ktoś oglądał, czy wie, co to znaczy totalny bezruch. Ale chyba wszyscy oglądali i wiedzą, co to znaczy totalny bezruch. Ale was tryb jesteś, ale to chyba Bóg. Po pierwsze, ludziska, jest to nowy tryb. Lawa zacznie tutaj się wszędzie zaraz wylewać i tak dalej, więc to będzie pewne utrudnienie. Kolejna sprawa. Kucnąć. Jezu, jak to zwarzywiłeś. Okej. Sajmon mówi kucnąć. A, tu są składy. Pamiętajcie, miał być Nolif, Nolif mówi. Nolif mówi, idziecie w stronę, w stronę W wszyscy. Nolif mówi w stronę W, czyli wychodzimy z mostu, w stronę W wszyscy, w stronę W. Wychodzimy z mostu. Zapomniałem, że tu są oddziały i myk jest taki, że niektórzy może być tak, że może więcej osób wygrać niż jedna. Albo nie. Dobra. Stop! Dobra, macie szczęście. Okej. Sajmon mówi stop. Okej, dobra, nikt. Okej, to słuchajcie, teraz Nolif mówi stop. Dobra, Jezu, już nareszcie wszyscy. Okej. Nolif mówi teraz stanąć wszyscy w... Czekajcie. Stanąć wszyscy w tym miejscu, w którym tańczę. Możecie zerknąć. Nolif mówi. W tym miejscu, w którym tańczę tutaj. O, nie mogę tańczyć. Tutaj. O, wszyscy. Dobra, tylko nie otoczcie mnie. Stójcie, stójcie tam, gdzie tańczyłem. Tam, gdzie tańczyłem. Dobrze, dobrze. Nolif mówi yy, pięć sekund bez ruchu. pięć sekund bez ruchu. Totalny bezruch. pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Uciekaj, uciekaj, Nolif mówi, uciekaj, Nolif mówi, uciekaj, uciekaj. Dobra, dobra, dobra. Nolif... Idziemy, Nolif mówi, stajemy wszyscy na tej krawędzi tutaj, tutaj, że i podziwiamy, jak ładnie lawa wygląda. Zapraszam wszystkich, Nolif mówi. Come on, come on, szybko, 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 bo nie ma czasu. Nie budujemy nic, wy nic nie budujecie, pamiętajcie. Tutaj, tutaj, na tej górnej, nie tutaj, gdzie ja stoję, tylko na tej górnej. Dobrze, dobrze, dobrze. Na górze macie stać. Nolif mówi, widzicie, lawa przybiera i teraz, gdzie ty, mordeczko, gdzie ty? U góry miałeś być, no leć tam. Nie mam strzałów już, powoli mi broni brakuje, także to jest złe. Okej, Nolif mówi, yy, Jedna osoba musi tam skoczyć. Nolif mówi piłkara z kilofem, skacz, wskakujesz, możesz się ratować macami. Dobra, dobra, dobra. Kolej, wszyscy skakujecie teraz, Nolif mówi wszyscy teraz skakują, ale do lawy, nie na, jak, na macy. Dobra, dobra, wychodźcie. Okej, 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 dobra. Dobra, dobra, na razie jest git. Nolif mówi spadamy stąd i idziemy na to drzewo wiedzy. Budujcie mi tam drogę na to drzewo wiedzy, bo ja tam chcę skrzynkę. Budujcie drogę, Nolif mówi. Wszyscy budujemy, wszyscy budują. Nolif mówi wszyscy budują, nieważne co, wszyscy budują. Wszyscy budują, dobrze, dobrze, Nolif mówi wszyscy budują. Darmowe macy. Okej, Nolif mówi stop. Nolif mówi totalny bezruch, totalny bezruch, Nolif powiedział. Okej, dobra, super. Fajnie mi się z wami to prowadzi, ludziska. Bardzo mi się to podoba. Nolif mówi wszyscy stoimy w miejscu. Okej, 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 okej. Nolif mówi teraz, yy, wszyscy nie chowamy budowania i idziemy na drzewo wiedzy. Come on, wszyscy, Nolif mówi, wszyscy, wszyscy. Totalnie wszyscy. Okej, okej, okej. To wywalmy stąd, to nie jest potrzebne. Nie podnosimy tego kałacha, jak coś Nolif mówi, tego też nie, okej. Dobra, Nolif mówi, przybiera trochę nam na lawie i na szczęście, że y, macy się respią, więc y, no dawno nie było takiego Simona i to jest, to jest całkiem piękne. I teraz będę miał dla ciebie zadanie, o dla ciebie, jak tu tak ładnie przyszedłeś się pokazać. Idź na miejsce startowe, idź na miejsce startowe i wróć z powrotem, czyli na most, tam gdzie zaczęliśmy całą zabawę. Czas start. Sajmon, Nolif mówi, leć. Ale masz czas na to ograniczony, więc leć, leć. Jezu, myślicie, że mu się uda? Dobra. A teraz zobaczmy jedną rzecz. Okej, Nolif mówi kusnąć wszyscy. Okej. No, no, jak ci tam idzie, kolego? Dobra, a teraz będzie lekki... Dobra, nie, nie, zacznijmy. Dobra, dobra, dobra. I możesz powoli wracać, możesz powoli wracać, ale zostaw tam trójkąt tam postaw, postaw tam trójkąt ceglany, szybko. Szybko, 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 stawiaj trójkąt ceglany, dobra. Może być metalowy, dobra. Chodź, wracaj do nas, wracaj do nas. Cała reszta, <clears throat> Nolif mówi stawać tutaj totalnie przy krawędzi, w tym miejscu, w tym miejscu, totalnie przy krawędzi, ale tutaj, a, dobra, dobra, dobra. Wszyscy, wszyscy, wszyscy totalnie, wszyscy totalnie. Tamten kole, ten, ten koleś niech wraca powoli. Okej. Ty będziesz tam bezpieczny, skoro ci się udało, to wykonać twoje łatwe zadanie dosyć. Teraz mówi, skoro Nolif powiedział, że stoicie przy krawędzi, to będzie lekki troll, mam czepiaka. I ktoś zostanie tym czepiakiem, więc przygotujcie się. A ty swoją drogą nie masz wyciągniętego tego y, budowania, bo wszyscy mieli mieć wyciągnięte, więc ty jesteś skażony. Uciekajcie od niego, Nolif mówi. No niestety, tutaj się nie udało. Dobra, skoro cała reszta żyje, nie chcę was za szybko niszczyć, nie? Bo chcę, żeby ta lawa trochę nabrała mocy, więc kolejnym zadaniem jest tak. Wszyscy ustawcie się wokół drzewa. Nolif mówi, wszyscy ustawcie się wokół drzewa. Wszyscy, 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 wszyscy totalnie. Okej, super. I teraz ja tutaj, żeby nie było, że kogoś widzę w tym miejscu, o, dokładnie w tym, tutaj, o, rzucę na oślep coś. Rzucę coś na oślep i macie się nie ruszać, jest totalny bezruch. Jak zobaczycie, że ktoś się rusza, to ginie. Rzucam coś na oślep. Nie wiem, czy ktoś zginie, czy nie, więc...
O nie, tylko ja zginę. Jestem idiotą. Dobra, czekajcie. Wiecie co? To jeszcze raz. Yy, Nolif mówi... Yy, stać w miejscu. No nie, drzewo was uratowało. Drzewo wiedzy was uratowało. W każdym razie ktoś musi i tak zginąć w tej konkurencji, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Uciekać, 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 uciekać. Stop, stop, Sajmon mówi stop. Znaczy Nolif mówi stop totalny. Ty jeszcze przed komendą. Niestety kolego zacząłeś się ruszać, a był totalny bezruch, a widziałem, że cię już tam trochę zaczęło trypać i zacząłeś panikować i uciekać. Dobra, Nolif mówi teraz tak, każdy ustawia się na swoim y, metalu, na, tutaj na metalu, którym ustawia, każdy bierze jeden metal, każdy bierze, ustawia się na swoim metalu. Jak nie ma swojego, to buduj dalej, buduj dalej metal, jak nie ma swojego. Dobra, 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 ale nie, musicie, nie tu, tylko w tą stronę metal, w tą, każdy musi mieć swój, w tą stronę metal, dobra, dobra, stop, stop. Każdy zajmuje swój metal i każdy buduje schody do góry. Szybko, lecimy, bo strefa nas zje. Szybko, każdy schody do góry, każdy schody do góry, każdy schody do góry. Ale wszystkie prosto, w jedną stronę muszą iść. Każdy schody do góry, każdy schody do góry, każdy schody do góry. Po kolei, no mam nadzieję, że nie zginie nikt, bo ta, ta strefa trochę nas, trochę się zagadałem. O, gubią się w burzy trzy osoby już. Ojeju, mam nadzieję, że ten Sajmon dotrwa chociaż ty do tej lawy. Wszyscy do góry, wszyscy do góry. Ja mam lotnię, więc ja i tak ucieknę, jak się zacznie coś panikować, ale dobra. Kolejna osoba się gubi w burzy. Zapomnieliśmy o tej burzy trochę, zapomnieliśmy. Nie stawiać tych podłóg, tylko same te schody. Same schody, ale to epicko wygląda. Same schody, do góry biegniemy. Kolejna się, kolejna osoba spadła. Lecimy, lecimy, wszyscy damy radę, dawajcie! Lecimy! Dobra, no i prosto, ty. Dobra, lecimy. No i prosto, podłogi już, podłogi, podłogi wszyscy, podłogi. Żeby nie było, podłogi, podłogi, musimy dobiegnąć. pięćdziesiąt H P ja mam, ale osób się zgubiło w burzy, ty. No tego to nie przewidziałem do końca. Zapomniałem o burzy, zapomniałem, że Sajmon mówi jest zawsze taki, że burza, ale już dochodzimy chyba. dziesięć osób żyje, dziewięć osób przy życiu, reszta zginęła w burzy. No niestety nie udało się. To wszystko przez te śmierdziuchy. Dobra, jesteśmy. Wszystko, dobra. Robimy sobie lekką platformę. Ty, wy do nas się dołączcie z tych tamtych trójkątów, do nas się dołączcie. Dobra, dobra, dobra. Okej. Cała mapa nasza płonie, ale wulkan jest dalej aktywny, więc Sajmon mówi, Sajmon mówi, wszyscy budować się na wulkan. Albo nie, na wulkan nie. Wszyscy budować się na... Dobra, do strefy po prostu, do strefy, do strefy. Budujemy. Let's go, let's go. Nolif mówi do strefy. Będę powoli pyrkał z M P pięć. O, Gabcio, Jezu, jakie to było niefartowne. Gabcio. Raz tylko cię pyrkłem. To jest maksymalny poziom, nie? Więc przy okazji zobaczymy w Simonie, do jakiego maksymalnego poziomu ta walka może, że tak powiem, trwać. Dokąd ta lawa zalewa? Czy ona zaleje wszystko, czy nie wszystko? Także, dobra. Nolif mówi połączyć to wszystko, bo tak oddzielnie każdy działa, zaraz się zdenerwuje i komuś to, to zniszczę tą platformę, więc Nolif mówi połączyć to wszystko. Dobra, i do strefy dalej, do strefy, bo zaraz strefa zacznie nas jeść, a wy tak powolutku idziecie, coś widzę. Co jest, kurde, słabe, słabe, bo nie przeżyjecie tego, a cała mapa zaczyna płonąć! Wszystko zaczyna płonąć. Zapraszam resztę, zapraszam resztę. Czemu się do nas nie dołączyliście? Halo, tam daleko są ludzie. Dołączyć się, zapraszam wszystkich. Dobrze, dobrze. Mają być równo budowane, a nie? A ty z tyłu co tam robisz? Zgubiłeś się czy co? Wracaj tu.
Wracaj tu. Dobra, let's go. Idziemy wszyscy prosto, wszyscy prosto już. Jesteśmy jedną drużyną teraz, znaczy wy jesteście, bo ja... A ty co się zgubiłeś? Bambior, chodź tutaj. Lecisz tam. Dobra, wszyscy po kolei, minuta do strefy, raczej zdążymy. Pomagaj im budować. Trójkąty możesz stawiać, jak ci się nudzi z tyłu i nie masz nic do roboty. Dobra, gitara. Trójkąty stawiane, podoba mi się to wszystko, lecimy dalej, lecimy dalej. Powolutku do przodu, od razu w strefie się zatrzymujemy, od razu w strefie się zatrzymujemy, od razu w strefie się zatrzymujemy. Nie wiem, jak mój montażysta to potnie, czy to będzie pocięte, ale od razu w strefie się zatrzymujemy. Dobra, zobaczymy też maksymalnie, dokąd pójdzie też yy, ta lawa, nie? Bo to jest też ważne, ale tutaj kilka osób musi zginąć niestety w strefie. Niestety, bo jest was za dużo, co by tutaj nie mówić. Więc Sajmon mówi stop w strefie. Sajmon mówi stop w strefie. Nolif mówi stop w strefie. Dobrze, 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 dobra. Nolif mówi stop w strefie, dobra. Ty tam na krawędź się wszyscy ustawiacie. Wszyscy na krawędź tej budowli. Okej, teoretycznie to powinienem już zaoutplayować kilka osób z tego, co widzę, bo tutaj kilka naprawdę, więc wybieram ty kolego, chodź tutaj, ty kolego i ty kolego, chodźcie tutaj. Nolif mówi, tak, dobra, stójcie, wy jesteście bezpieczni. Wy stajecie tutaj, ty też, chodź, Nolif mówi. Wy stajecie tutaj. Dobra, przy krawędzi, przy krawędzi, przy krawędzi. Przy krawędzi, powtarzam ostatni raz, Nolif mówi, dobra. Niestety, nikt wam nie pozwolił w ogóle wyłączyć budowania od samego początku, a mieliście je wyłączone, tamtych trzech ma dalej włączone, widzicie? A oni to są koty. Kucnąć. Podskoczyć. Sajmon mówi podskoczyć. Nolif mówi kucnąć. Nolif mówi wstać. Nolif mówi wstać. A dobrze, dobrze, tak myślałem. Dobra, pięć osób może zostać na razie, znaczy w sumie to pięć. Zapraszam resztę, bo strefa będzie bić, tak? Nie? Okej, dobra. Bije, budujecie się dalej, budujecie się dalej. I, a wy macie ostatnią szansę na to, żeby się poprawić, żebyście mieli wyciągnięte dalej budowanie. Bo, no mówię, to nie może być tak, że, że nie będziecie mieć wyciągniętego budowania. Ostatnia szansa na poprawę. Nikt nie kazał wam tego chować, a wy dalej macie to wyciągnięte. I wszyscy ze sobą chodzimy, a nie oddzielnie. Kolego, tym triceratopsem, wracaj tam, wracaj tam. Ty nie możesz tak chodzić sobie jak chcesz, tym triceratopsem. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. czternaście osób mam zlikwidowanych, burza sama zlikwidowała z dziesięć osób, więc końcówka jest całkiem blisko już tego Simona. Sajmon to lawa, Sajmon to lawa, dobra. I teraz tak. Do strefki, do strefki. Do strefki, do strefki, do strefki, do strefki, do strefki. Dobra, i w strefie zatrzymujemy się. I na razie, że wulkan zalał już prawie całą mapę, no bo całą prawie zalał, ale jeszcze to jakby dalej idzie do góry. No to ja nie chcę was likwidować, ale myślę, że tak w ramach odcinka jedną osobę przydałoby się stąd wykluczyć. Więc ustawcie się w... Ciężko, żeby ustawić się w dwójkach. Więc ustawcie się w dwójkach, w dwójkach i jedynce. dwa, dwa, jeden. Okej, super. Ty, jak jesteś sam, w tej konkurencji masz wygraną, siadaj tutaj, nie będziesz się pojedynkował. Wy z całą resztą macie jedną rzecz do zrobienia, a mianowicie wyciągnijcie kilofy. Okej.
Bardzo dobrze. No niestety, więc cała reszta trójka przeżywa. No, a teraz M R C daj cięcie w tym materiale i zobaczymy, co się stanie dalej. Na razie jesteście bezpieczni i możecie schować nawet budowanie sobie, jak chcecie, bo teraz to i tak się nie liczy do zabawy, bo jest, będzie tutaj cięcie na materiale, więc tego nie będzie widać.
Musimy poczekać aż ten. Nie no, naprawdę to nie jest bait. Możecie już sobie... Dobra, nolif mówi schować budowanie.
Następna konkurencja, w której musi paść jedna osoba w takim razie, bo było tutaj chwilę cięcia ludziska, ale lawa dalej idzie. Chcemy zobaczyć, co się stanie, jak będzie max wysokości, ale że y, jest nas trzech, no to nie pogniewam się, jak jedna osoba zginie, więc y, będziemy wybierać numery. W jednym numerze mam lotnię i tą lotnią ta osoba będzie musiała jakby spaść do lawy i się zabić po prostu, więc nie będzie można budować, jak już spadniecie. Więc na jednym slocie mam lotnię. Osoba, która trafi, przegrywa. Więc zaczynamy od ciebie, Triceratopcie. Ja będę ci wymieniał liczby po kolei, a ty, jeżeli y, zrobisz, jeżeli zatańczysz, to znaczy, że tą liczbę chcesz. Okej? Dobra. Numer dwa. Numer trzy. Numer cztery. Okej. Jesteś bezpieczny. Okej. Numer dwa. Okej. Numer trzy. Numer pięć. Numer sześć. Jeszcze raz. Numer trzy. Numer pięć. Numer sześć. Musisz coś wybrać. Numer trzy. Kurde, nikt nie odpadł, więc zostało jeszcze tylko pięć i sześć. Dobra, więc wracamy od początku, że tak powiem. Numer pięć. Lecisz do lawy, niestety, żegnamy się z tobą. Przegrałeś. Zobaczymy to. Dawaj, lecisz do lawy. Nie, nie, a on zginął. Wulkan już prawie zatonął cały, już cały, prawie cały zatonął, dobra. A ty, ile masz? Masz więcej H P niż dziesięć? Więcej niż dwadzieścia? Więcej niż trzydzieści? Aha, czyli masz dwadzieścia dwa. dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy H P. A ty? Ile masz? dwadzieścia? Więcej? dziesięć? Równo? dziesięć versus dwadzieścia trzy H P. Dobra, lecimy dalej. Prowadźcie. Jak się dowiedzieliśmy, widzicie, to się nazywa komunikowanie bez tego, bez mówienia. No, nolif mówi, lecimy, spokojnie. Uciekajcie! Ermiłek wygrał. Ermiłek wygrywa tego Sajmona. Tak trochę nie do końca, ale udało się. Jesteśmy prawie na samej górze, więc prawdopodobnie i tak burza dojdzie pierwsza, zanim lawa zacznie, dojdzie do, samego, do samej góry. Więc jeżeli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, a pomyślimy o następnych tego typu odcinkach. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć, mordeczki.